Z Ewangelii według świętego Jana. Kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem. Jezus w dzisiejszej przypowieści mówi o pasterzach owiec. Z naszej jednak perspektywy równie ważna jest ta sytuacja owiec, które zostały ogrodzone i które czasami są tak głupie, że próbują ze swojego stada uciec, próbują sforsować ogrodzenie albo bramę po to, żeby wydostać się na zewnątrz. Mówię głupie, dlatego że owce są bezpieczne w stadzie, są bezpieczne, gdy mają dobrego pasterza. Kiedy jednak idą samotnie albo uciekają od swojego pasterza po to, żeby po prostu wydrzeć się ze swojego stada, to bardzo prawdopodobne, że trafią na wilki, na wilki drapieżne. W dzisiejszym świecie takie bycie w stadzie może być trochę niemodne. Każdy chce być indywidualistą, iść swoją drogą, mieć swoje pomysły na życie. Życie w stadzie Bożym nie odbiera indywidualizmu, nie odbiera ci możliwości realizowania swoich marzeń, swoich planów, swoich szans, ale sprawia jednocześnie, że jesteś, ki- że jesteś czyiś, jesteś kogoś, jesteś dobrego pasterza. I to daje tak wielkie poczucie bezpieczeństwa, tak wielkie poczucie miłości, że warto dla tego poczucia miłości oddać yy, nawet własny indywidualizm. Do zobaczenia jutro.